Powinno być zwolnione dyscyplinarnie z każdego rządu i każdy jeden minister. Ja to mówię. Nic PiS nimo do Polski, bo niedługo Polska będzie w obcych rękach, rękach, jak tak dalej będzie.
To samo, co kolega powiedział. To samo.
Czyli co?
To, to samo. Nie będę wymieniał już, bo kolega wymienił.
Proszę. Ale jak ksiądz wyprowadzi i, i ten, jak się nazywa w Toruniu, Rydzyk, to już człowiek nie zobaczy światła, ani pana redaktora nie zobaczymy. Tak będzie sprawiedliwość rządzić, to wszyscy poumieramy na stojąco.
Jeśli chodzi o politykę, nic nie mam wspólnego i najlepiej, żebym nic o niej nie wiedziała, bo ona nie...
Że emeryci będą mieli lepiej, że po prostu będzie ten próg podatkowy, znaczy się dla tych mniej zarabiających nie będzie tego progu, tego podatku. No ogólnie te pięćset plus dobrze, że jest.
Wszystko wyjdzie w praniu, ale podejrzewam, że się skończy tak jak do tej pory na większości zapowiedzi, tak? Na milionie samochodów elektrycznych, które tutaj spokojnie jeżdżą po Warszawskiej, na stu tysiącach mieszkań dla młodych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to będzie podobna sytuacja w tym przypadku.
Tak szczerze to nie siedzę w tym, nie interesuję się tym za bardzo. No i no, nie mam zdania na ten temat.
Nie, nie znamy za bardzo tematu. Nie wiadomo.
Nie wypowiadasz się na ten temat?
Nie, nie wypowiadam się.
No, wszystko jest jako tako, nie ma co narzekać na mój wiek, z wszystkiego się trzeba cieszyć. Dziękuję.
Mnie to akurat nie, nie interesuje, bo jestem emerytem. Ja nie skorzystam na tym nic.
A podobne osoby, do, które będą miały do dwóch i pół tysiąca, trochę skorzystają.
Ale to proszę zapytać te osoby, które mają dwa i pół tysiąca.
Ale do, do
no, do, to, to proszę, bo my mamy więcej, my na biurkach robiliśmy.
Dla mnie jest wszystko okej.
Z czego się pani najbardziej cieszy?
Z pogody, <laughs> właśnie. No, dlatego, że mamy te, takiego prezydenta.